Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Powiem Wam szczerze, że jak rzadko nagrywam, to potem mam jakiś kłopot tutaj. E, przywitanie teraz już nagrywam, e, nie wiem, czwarty albo piąty raz i ciągle mi coś nie wychodzi. Także jeśli mi coś nie wyjdzie, to wybaczcie, ale już nie będę tego <laughs> przerywać. Mm, witam się z Wami tutaj z domu. Vlog będzie typowo domowy, bo Wiktoria ostatnio coś mi znowu się rozchorowała. E, to znaczy miała taki lekki katar, ostatnio nawet wyszłyśmy na spacer, myślałam, że w niczym to nie przeszkadza. Cieplutko ją ubrałam. E, no i potem zaczęła mi coś jeszcze trochę kaszleć, więc e, nie, no na razie chyba to przeczekamy. Mm, no i jakichś takich większych objawów nie miała, nic takiego gorszego się nie działo, ale w nocy ją właśnie dopada temperatura, no dzisiaj, dzisiejszej nocy jakby zeszłej nocy miała trzydzieści dziewięć stopni i no trochę się z tym męczyła. Najgorsze jest to, że ona nie chce brać żadnych leków, syropów i no ciężko mi jest jej pomóc. E, czuję się taka niewyspana i mam wrażenie, że źle wyglądam. No nie wiem, ale włosy nie tak, twarz w ogóle taka zmęczona, nie wiem, no naprawdę tej nocy spałam może z dwie godziny i jakoś tak nie czuję się sobą, ale stwierdziłam, że muszę się już do, tutaj do Was odezwać, nawet jeśli ten vlog będzie łączony, nie wiem, z dwóch dni, trzech, to po prostu muszę się już odezwać, bo mm, brakuje mi tego już nieraz Wam o tym wspominałam, że jak mam właśnie taki jakiś czas, że nie mogę nagrywać, bo właśnie, nie wiem, Wiktoria choruje, czy ja, czy coś tam w ogóle innego mnie e, pochłania, to brakuje mi tutaj właśnie tego gadania do Was. Mam nadzieję, że mimo wszystko e, z chęcią to obejrzycie e, tego vloga, nawet jeśli on będzie właśnie taki przegadany, troszkę przesiedzony, czy taki domowy. Ja osobiście takie lubię oglądać i mam nadzieję, że znajdę też zwolenników, którzy chętnie też będą właśnie takie moje vlogi oglądać. No i tak, wraca niedługo Paweł z pracy, bo dochodzi trzynasta. On o trzynastej kończy pracę, też się w nocy przebudził, ale ja przyszłam właśnie z Wiktorią tutaj do pokoju, bo stwierdziłam, że no nie chcę go też budzić, chciałam, żeby jakoś się wyspał do tej pracy w miarę możliwości. No ale oczywiście przyszedł, tutaj zapytał co i jak, zrobił jeszcze Wiktorii coś do picia i jeszcze tak zdążył poprawić mi humor, bo się zapytał mnie, już tak spojrzał na mnie i się zapytał, skąd ja mam jeszcze na to wszystko siły i że on mnie podziwia, a ja mówię, że ja już nie mam siły, tak naprawdę nie mam siły, no ale co mam zrobić? A on jeszcze tak patrzy na mnie i mówi, ale tak dobrze wyglądasz. Myślę, no ciekawe, czy ja naprawdę tak dobrze wyglądam, ale po prostu, no co można innego zrobić? No nic, tylko zagryźć zęby i pomóc jakoś temu dziecku. No i tak, zobaczymy, jak dzisiaj dzień będzie wyglądał. Mam nadzieję, że Wiktoria jak wstanie z drzemki, to się lepiej poczuje i się tutaj trochę pobawimy. W ogóle od kilku dni chodzi za mną jakieś ciasto, żeby coś upiec, żeby coś takiego, nie wiem, domowego właśnie zjeść. No ale ostatnie dni to były z Wiktorią dosłownie cały czas na rękach, więc nawet nie miałam możliwości, żeby coś zrobić. Ale jak już poczuję się lepiej, to koniecznie będę musiała coś upiec. Na pewno do kawki się przyda.
Miałam dokończyć sprzątanie, ale stwierdziłam, że nie dam rady. Tak bardzo boli mnie głowa, tak bardzo się czuję zmęczona. No nie mogę też robić tak wszystkiego ponad siły, bo za chwilę wstanie Wiktoria i znowu trzeba się będzie nią zajmować. No i tak na chwilę chociaż stwierdziłam, że wejdę sobie tutaj pod koc, wzięłam pilot, włączyłam Netflixa, ale nie wiem, czy zdążę coś obejrzeć, bo Wiktoria śpi tak już ponad godzinę, a ona średnio właśnie śpi godzinę. Chociaż mam cichą nadzieję, że <laughs> przez to, że jest troszkę taka wymęczona, to może pośpi dłużej. I chciałam Was zapytać, czy macie jakiś serial może do polecenia, bo ja totalnie nic nie oglądam. Rzadko kiedy w ogóle coś włączam. Ostatnio obejrzałam tylko Sprzątaczkę. Słyszałam o tym tytule gdzieś u kogoś na vlogu, później gdzieś chyba na Instagramie, gdzieś mi się tam po prostu ten tytuł przewijał, ale ja, jak to ja, pewnie bym sama z siebie tego nie włączyła, gdyby nie to, że kiedyś tutaj weszłam i Paweł zaczął to oglądać i jakoś tak, nie wiem, przysiadłam na chwilę, e, spodobało mi się, jeden odcinek obejrzałam, drugi i potem e, jak Paweł był w pracy, to ja, nie wiem, jeden, dwa, no jeden nie, ale z dwa, trzy dni i skończyłam sama ten serial, <laughs> także e, no jak już się w coś wciągnę, to ciężko mi przestać, e, a tak to wcześniej to nie pamiętam, kiedy ostatni raz coś oglądałam. Ja nie wiem, ja mam zawsze jakoś milion innych pomysłów, coś do roboty i tak dalej, a te wieczory jednak są takie teraz długie i no fajnie by było coś jednak obejrzeć, także może jak coś macie do polecenia, to napiszcie mi koniecznie i coś sobie zacznę oglądać, albo może też być jakiś film świąteczny, <laughs> bo jakoś tak ostatnio też obejrzeliśmy jeden taki film, to była niedziela, też coś tu Paweł włączył, mówi chodź, coś obejrzymy, bo tak ja to zawsze tak, nie wiem, coś robię, a akurat Wiktoria miała drzemkę i stwierdziłam, że dobra, no to obejrzymy coś i to była jakaś taka, coś na zasadzie komedii romantycznej, nie wiem jak ten film się nazywał, ale taki świąteczny i jeszcze się tak śmiałam do Pawła, że czuję, jakby dosłownie zaraz śnieg miał spaść, bo jakoś tak się nastroiłam świątecznie, dlatego może jeśli macie jakiś film świąteczny do polecenia, to też chętnie zobaczę. Przyszłam właśnie trochę ogarnąć Wiktorii zabawki, bo po jej zabawach to one są dosłownie tutaj wszędzie, no ale czuję, że to taka trochę robota na darmo, bo jak ona tutaj wróci i zechce się bawić, znowu zacznie wszystko wyciągać i znowu wszystko będzie wszędzie. Ale najważniejsze, żeby się chciała bawić. Teraz aktualnie czuję się jakoś lepiej, mam wrażenie, że wszystko jakoś tak, nie wiem, się uspokoiło, nie kaszlę, ten katar jakoś taki mniejszy, mam wrażenie, że już ustaje, także no, mam nadzieję, że już będzie dobrze. To już nawet niech bałagani, byleby było ok, byle była zdrowa i miała chęć się bawić właśnie, bo jak, jak jest coś jej dolega, to od razu to widać, bo nie chce się bawić. No też dobrze by było, żeby była zdrowa, bo za tydzień w sobotę mamy roczek mojego, mojego bratanka. No i oczywiście bardzo chcielibyśmy pójść i bardzo bym chciała też, żeby ona do tego czasu była tak naprawdę zdrowa, No żeby się nie męczyła, żeby też nikogo nie zarażała, no i wiadomo, na razie chyba odpuszczę wychodzenie na dwór. Dzisiaj właśnie nie byliśmy, bo ostatnio właśnie po tym spacerze miałam wrażenie, że tylko się pogorszyło. No a dzisiaj chciała wyjść oczywiście na dwór, bo jest przyzwyczajona do tego, że wychodzi codziennie, ale jakoś tak się zabawiła w domu. No a tak jak mówię, roczek to jednak fajna uroczystość, fajna okazja. Roczek się ma, wiadomo, no w sumie każde urodziny ma się tylko raz, ale ten roczek jakoś tak się obchodzi chyba mm, najbardziej, nie wiem, tak mi się wydaje, ze wszystkich urodzin i dlatego koniecznie chciałabym, żebyśmy byli. Wybaczcie, że pokazuję Wam takie trochę w stanie naruszonym pudełko, ale no cóż, Wiktoria się nimi bawi. Niedawno byliśmy w Pepco i Paweł stwierdził, że może by jej kupić puzzle. I ja tak sobie pomyślałam, przecież ona raczej nie będzie tego jeszcze układać, no ale niech się uczy, niech ma. E, oczywiście dwa plus, no bo dla mniejszych dzieci nie było. E, ona ma równe półtora roku i powiem Wam, że to się stało jej ulubioną zabawką. Po prostu e, zarówno ja i Paweł, no już mamy dosyć tych puzli, a ona za każdym razem, kiedy tu wchodzi, od razu woła, wyciąga ten karton i chce układać i mówi, że właśnie albo Pepe, albo George. E, no innych tych zwierzątek jakby <laughs> nie zna, nie umie wymawiać. E, no i przez to te puzzle już są takie trochę, widać nawet po pudełku, ale po prostu no to jest hit. Nie wiem, ile ona te puzzle ma, może, no może nie cały miesiąc, a może już, nie wiem, jakoś tak szybko te dni lecą, no może około miesiąca, ale po prostu katuję je po kilkanaście razy dziennie. Chyba nie uwierzycie, ale jest godzina dziewiętnasta i ja właśnie przyjechałam odebrać naszą pizzę. A jest sobota, jakoś tak e, naszła nas chęć właśnie, żeby ją zjeść. Ostatni raz to naprawdę, nie wiem, jedliśmy w maju, w czerwcu. Bardzo dawno chyba nie jedliśmy pizzy, nie kojarzę, jakoś chyba jeszcze e, przed właśnie takim okresem letnim. No i e, dzisiaj jest ten dzień, sobota, wieczór, mam nadzieję, że będzie miło. Nie chcę oczywiście, żeby mi ta pizza wystygła, ale muszę przyjść e, tak dosłownie na jednej nodze do Lidla po jedną rzecz, e, po ciasteczka. <laughs> Potem Wam je pokażę. E, bardzo je lubię i jakoś tak nie wiem, a jutro jest niedziela, e, nie będę już nigdzie w sklepie, a to są naprawdę moje ulubione i jakoś tak na jutro chciałabym je mieć. E, kochanie, wybacz, <laughs> mam nadzieję, że pizza nie będzie zimna. E, tak naprawdę szybko, na jednej nodze i wychodzę. Jest już kolejny dzień, ja miałam dokończyć nagrywanie tego vloga, dzisiaj też coś chciałam nagrywać. Miałam Wam właśnie pokazać te ciasteczka z Lidla. No i co się stało? Oczywiście złamała mi się karta pamięci, to znaczy ona już dawno była trochę w takim kiepskim stanie, ale wiecie jak to jest. Jutro kupię, jutro zamówię, jutro, jutro. No i dzisiaj tak do końca mi się zniszczyła, bo włożyłam ją do laptopa, montowałam vloga, potem włożyłam ją do aparatu i złamał mi się ten tutaj taki malutki jakby e, dzyndzel, <laughs> nie wiem jak mam to określić. Tu było takie coś, takie maleństwo do przesuwania.
żeby albo odblokować, albo zablokować zapis właśnie na tej karcie pamięci. No i stanęła na tym, że jest zablokowane i jak wkładam ją do aparatu, to nie mogę <laughs> nagrywać na niej nic, więc Paweł szybko skoczył i przyniósł mi kartę pamięci od brata, od, od niego po prostu pożyczył na chwilę. Ja już tutaj sobie nawet przygotowałam telefon, żeby coś nim nagrać, tylko być może mo- mogę mieć mały kłopot, żeby z, z iPhone'a zrzucić na zwykłego Windowsa po prostu treści, bo nigdy jeszcze nie próbowałam, ale już jestem w trakcie instalowania jakiejś tam aplikacji, także zobaczymy, może i z, z telefonu będę mogła coś nagrać i, i zrzucić to potem i zmontować, bo no ja nie posiadam Maca i tak właśnie troszkę to jest takie <laughs> niekompatybilne, ale zobaczymy, zobaczymy jak ten dzień jeszcze um, będzie wyglądał. Jak dam radę zrzucać pliki właśnie z telefonu, to dzisiaj też nagram vloga. E, a chciałam Wam pokazać te ciasteczka, po które wczoraj szłam e, do Lidla. W zasadzie to są takie herbatniki, ale ja je kiedyś kupowałam w Polomarkecie, bardzo je lubiłam. Potem jakoś nie wiem, czy ich tam już nie ma, czy ja po prostu o nich zapomniałam. E, no i teraz jakiś czas temu zobaczyłam, że są w Lidlu i e, moja <laughs> miłość do nich powróciła, dlatego wzięłam dwa opakowania. To są w zasadzie zwykłe takie herbatniki, ale one są fajnie oblane czekoladą i to nie, że po prostu tylko tak polane, mm, tylko ta warstwa czekolady, tak jak tutaj może jest widoczna, to jest taka dosłownie warstwa czekolady, e, a nie tylko takie, wiecie, e, że jest tak oblana delikatnie i bardzo naprawdę je lubię. E, dzisiaj pewnie e, zjemy do kawy, a tutaj jest coś innego. To akurat upatrzyłam u bratowej, byłam ostatnio właśnie też w niedzielę, w zeszłą niedzielę poszliśmy tam do nich na kawę i ona właśnie wyciągnęła takie ciasteczka, takie jakby rurki, nie wiem, to jest taka jakby rurka waflowa oblana czekoladą, również bardzo mi posmakowała, także jeśli nie jedliście, to polecam właśnie i jedne, i drugie, coś na słodko, jak ma ktoś ochotę, to naprawdę polecam. Moi drodzy, ja już się od razu z Wami pożegnam, bo nie wiem, jak będzie jeszcze wyglądał ten dzień. Chciałam dzisiaj coś nagrywać, mam nadzieję, że mi się uda. E, zobaczymy. W każdym razie dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten vlog, mimo że taki domowy, taki bardzo domowy, to Wam się spodobał. E, no i oczywiście pamiętajcie o łapce w górę. Trzymajcie się. Pa!